Witam, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną propozycja od Gai. Mam tutaj biustonosz Veronika w rozmiarze 85D w kolorze mokka. Zobaczmy, jak się prezentuje. Jest to biustonosz typu semi-soft. Mamy tutaj półusztywniane miseczki. Miseczki dolnej części obszyte są koronką. Koronka ma kwiatowy motyw. Natomiast w górnej jest to tiul zakończony tasiemką. Biustonosz ma szersze boki oraz posiada fiszbiny boczne. Fiszbiny są również na łukach miseczek. Mamy tutaj szerokie ramionczka. Są one nieodpinane i regulowane z tyłu. Zobaczmy jeszcze z drugiej strony. Bok, miseczki podszyte przyjemną w dotyku dzianiną. W środku cienka pianka. Miseczki są głębokie i mają lekko zaokrąglony kształt. Jeżeli chodzi o zapięcie, mamy tutaj 3 stopnie regulacji na obwodzie oraz 2 rzędy haftek. Jeżeli spodobał Wam się ten kolor, kolor mokka, zapraszam na zakupy do modnego sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można zamówić ten biustonosz. Zamówienie możecie również złożyć telefonicznie. Zapraszam!